Przez większą część mojego życia towarzyszy mi przeświadczenie, że jestem zupełnie nie na miejscu. Stoję przed moim mężem. Kompletnie naga.
Co to za plama?
Spoglądam na moje ciało, bo oczy męża utkwione są we mnie na wysokości mojego brzucha. Nic tu jednak nie widzę. Tak, jest plama. Ciekawe, skąd się wzięła?
To plama z wilgoci.
W dodatku taki dziwny jest kształt tej plamy. No sprawdźmy, czy masz zmysł obserwacyjny. Co ci ona przypomina?
Racja, ma ciekawy kształt. Przypomina. <laughs> Przypomina Amerykę Południową.
Nie kochasz mnie. Stałam się dla ciebie przezroczysta, niewidoczna. Patrzysz poprzez moją osobę, jak gdybym była ze szkła, jak gdyby mnie nie było. Ja jestem niewidzialna, a oto odpowiednie miejsce i chwila. Wołam do mojego męża, żeby popatrzył w prawo, w zarośla, gdzie właśnie pokazał się przepyszny bażant. On i Gilberta posłusznie odwracają głowy w tamtą stronę, a wtedy ja podnoszę flintę i mierzę. Pierwszy strzał dla niego, drugi dla Gilberty.
Tak się dalej nie da. Nie daję rady.